Czas na rodziny. O, to będzie to. O kurcie, to chyba coś. To Hearthstone. Będzie teraz paczki. O, otwórz paczki, pakiet. O, wszystkie, ale wszystkie. Kurcie, ile to paczki? No, to będzie. O, rys teraz przez bananowego. O, nie, a dobra, toż. Okej. To to jest będzie. No teraz będzie, teraz ona się niczym będzie. Ale będę kurczę. Niektóre będzie, ale będę niczym nie będzie. Co to, to będzie? Klasycznej paczki i będzie teraz. O! O, już wiem. O, jaka piękna paczki to no nie, nie. O, merzerów. Chyba potrzeba teraz. Okej, do zobaczenia. Zaczekaj. Pogramy Hearthstone i będzie daną nagrodę. Tak, bardzo ładnie, bravissimo. Albo coś. No tak, to się będzie, ale nie będzie. O, teraz. No teraz będzie. O, to będzie. Spójrzcie, grozy poniedziałek. Teraz. Okej, do zobaczenia.